Mechanik pojazdów kolejowych to zawód branży transportu kolejowego. Osoba pracująca w tym zawodzie wykonuje prace związane z utrzymaniem pojazdów taboru kolejowego w sprawności technicznej. Naprawia podwozia i nadwozia lokomotyw i wagonów, przeprowadza kontrolę stanu technicznego pojazdów kolejowych oraz stałe i okresowe przeglądy. Naprawia, montuje i utrzymuje w sprawności wózki i urządzenia biegowe, układy hamulcowe i wentylację, instalację wodną, pneumatyczną, grzewczą i sanitarną. Wykonuje prace związane z usuwaniem usterek i awarii. Stosuje do tego różne techniki obróbki mechanicznej, technicznej, cieplnej i odlewniczej. Posługuje się dokumentacją eksploatacyjną pojazdu trakcyjnego oraz dokumentacją, której prowadzenie i uwzględnianie podczas wykonywanych prac wynika z obowiązujących przepisów krajowych i międzynarodowych. Pracę wykonuje zgodnie z przepisami i instrukcjami dotyczącymi taboru kolejowego oraz przepisami z zakresu B H P, przeciwpożarowymi i ochrony środowiska. Dba o stan i czystość narzędzi i urządzeń wykorzystywanych w pracy. Absolwent szkoły prowadzącej kształcenie w zawodzie mechanik pojazdów kolejowych powinien być przygotowany do wykonywania zadań zawodowych w zakresie kwalifikacji T K O zero dziewięć, wykonywanie robót związanych z utrzymaniem i naprawą pojazdów kolejowych. Mechanik pojazdów kolejowych może pracować na przykład w zakładach produkujących tabor kolejowy lub maszyny i urządzenia do taboru kolejowego, w zakładach naprawczych taboru kolejowego, w licencjonowanych serwisach przewoźników kolejowych oraz w zakładach posiadających własne bocznice kolejowe i własny tabor. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą monter taboru kolejowego, rewident, ślusarz, spawacz, rewident taboru, elektronik, manewrowy, zwrotniczy czy operator maszyn skrawających. Jest to praca ciekawa, nieszablonowa i pełna wyzwań. Daje też możliwość ciągłego kontaktu z nowinkami technologicznymi i produkcyjnymi. Mechanik pojazdów kolejowych w swojej pracy wykorzystuje wiele specjalistycznych przyrządów pomiarowych, narzędzi i urządzeń. Są to na przykład szlifierka, wiertarka stołowa, laserowy przyrząd do pomiaru kół czy imadło ślusarskie. Zapotrzebowanie na pracowników wykwalifikowanych w tym zawodzie jest ściśle związane z intensywnym rozwojem transportu kolejowego. Wzrost ilości przewozów powoduje zwiększone zapotrzebowanie na rynku pracy na mechaników pojazdów kolejowych.